No to mamy kolejnego kandydata do golenia. Mam kluczyki od tej bryki. Jak widać, jest nawet tutaj ogrzewanie postojowe Webasto. Witam ponownie. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijaj. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka, jeżeli ktoś chce wesprzeć Nygusa. No dobra, otwieramy sprzęta. Odjedziemy sobie w lepsze miejsce do nagrywania. Bryczka w fajnej wersji, jak widać, na półskórach. Opa, plecaczek. Wsiadamy. Staniemy sobie w jakimś innym miejscu. Ale ją wyczyścili, wypachnili. Zauważyłem nagłośnienie JBL, czyli wersja dosyć fajnie wyposażona. Benzynka, tym razem bez napędu na 4 buty. Jak wiecie, u mnie wszystkie filmiki w całości, bez cięć, bez montażu, także mam prawo coś narozrabiać. Odpalamy. Odpaliła bardzo ładnie. To co? Wsteka. Kamerka, jak widać, jest. Cofania. Mam nadzieję, że dzisiaj coś tu nie narozrabiam. Jedną ręką niewygodnie. Jedną ręką to można kurą dłubać, wiecie gdzie, żeby sprawdzić, <laughs> czy ma jajko. No, a nie prowadzić, nagrywać i nie wiadomo co jeszcze. A może tutaj sobie staniemy, żeby mi słońce tak centralnie nie waliło. No dobra, luzik. Co mamy tutaj w środku? Tak z ciekawości. Decha obszywana, miękka. Ten fragment już jest twardy, do połowy miękka. Boczki drzwi miękkie, tutaj też miękko, od połowy już twardo. Przeszycia, jak widać, są. Kierownica, minimalne ślady zużycia. Auto, słuchajcie, nie jest nowe. 116 przejechane. W sumie niewiele. Rocznik widzę na szybach szósteczka, czyli będzie rocznik 16. Kierownica multifunkcyjna.
Ale regulowana w sporym zakresie. Ponieważ chyba kiedyś siedziałem w takiej wersji, miała tylko regulację góra-dół. Myślałem, że tutaj też. No, trzeba użyć trochę siły, żeby ją wyciągnąć. Teraz jest w odpowiedniej pozycji. Mógłbym, słuchajcie, tak w trasę jechać. Spalanie chwilowe 8,8. 1,6 benzynka, 132 konie. Lustereczka są podświetlane. Schowek na okulary wyścielony. Lampeczki. Nie ma tutaj szyberdachu. Sobie przyblokuję tą kierę. Skrzynia, manual, szósteczka. Asystent zjazdu, parktroniki, USB, 12 V, wejście AUX, grzane, poślady trzyfunkcyjne dla pasażera, dla kierowcy, klimatę. To będzie klimatyzacja chyba, klimatę czy nie? Przycisz to radio, bo jest niepotrzebne. Nagłośnienie JBL pewnie fajnie gra. Co my tu mamy? Jedź bezpiecznie, przestroga, język, launch, mapa, czyli nawigacja. Dobra, tego nie będziemy sprawdzać. Brak urządzenia. Podłącz urządzenie multimedialne. Ok. Radyjko. Co tu mamy za ustawienia? Dźwięk, Bluetooth, Wi-Fi, obraz i inne pierdoły. Nawiewy, siła nawiewu, a klimatę to będzie chyba klimatyzacja. Ustawmy sobie może na środek bez tego AC. Teraz jak włączyć tutaj AC klimę? Gdzie tu jest włączanie? Grzana kierownica nawet tutaj widzę jest. Klimatę. Gdzie się włącza tutaj klimatyzację, słuchajcie, AC. Dobra. Teraz jest. Zmniejszamy na low. W niektórych autach po zmniejszeniu temperatury automatycznie wskakuje na low. Dlatego czasem się troszeczkę gubię, słuchajcie. Czuć, że chłodzi klima. Dobrze jest. No to już coś, słuchajcie, wiemy. Radia nie będziemy sprawdzać, jak głośno gra, bo mi filmik przyblokują.
Tak jakby troszkę wygumowane. Tutaj jest jakaś wykładzina na dole. W schowku nic nie ma ciekawego. No dobra. Zaciągniemy ręczny, wysiądziemy i sobie obejrzymy tego sprzęta. Fotochromatyczne lustereczko. Wnętrze generalnie zadbane. Zobaczymy, czy lusterka sprawne. To działa. Od strony pasażera też działa. Składanie jest. Działa. No to jeszcze może szybki test szybek. Moja działa. I ta za mną działa. Czyli elegancja Francja. No, tempomaty są, czy ich tutaj nie ma? Nagłośnienie. Jest tempomacik. Czyli wersja dosyć fajnie wyposażona. Nie wiem, co to jest ten żółty tutaj komunikat taki na desce. Piszcie w komentarzach, musiałbym sprawdzić w książce obsługi, o co tutaj chodzi. Otworzymy od razu maseczkę. Kontrola trakcji, asystent pasa ruchu. No wersja, słuchajcie, biedna nie jest. Bidy tutaj nie ma. Obejrzymy sobie ją z zewnątrz. Silniczek pracuje ładnie, równiutko. Widzę tutaj delikatną taką obciereczkę na lusterku, oponki. Jakiej firmy? Hankooki. Bieżnik dosyć ładny, tarcze prawie jak nowe. Sama karoseria w ładnym stanie. Mój ulubiony kolor, mało brudzący. Oponka z tyłu też Hankook. No jeszcze trochę bieżnika tutaj mają te gumy. Spokojnie można sobie na nich pojeździć. Kamerka jest, bo wam pokazywałem. Klapę otwieramy ręcznie, jest roletka, nawet taka trochę chromowana. Głośnik w bagażniku. Fotele oczywiście składane, lampka. Co mamy pod spodem? Chyba zestaw naprawczy. Butla gazowa tutaj na pewno jeszcze się zmieści. Na haku 90 kg. Gdzie jest ten hak? Nie widzę go.
<clears throat> No powiem Wam, generalnie prezentuje się dosyć ładnie. Tutaj <clears throat> ten emblemat delikatnie się utlenia, ale w Fordach jest podobnie. Zajrzyjmy może do tyłu, w jakim jest stanie. No tutaj tak jakby troszkę przybrudzone albo przytarte delikatnie. Materiały z tyłu już zaoszczędzili. Z przodu jest tu miękko, tu jest miękko, tu jest miękko, ale tą wstawkę dali twardą. Są siateczki, podłokietnik, cup holderki, sufit w ładnym stanie, dwa wejścia z tyłu, 12 i USB. Powiem Wam generalnie, bryczka zadbana. Teraz zauważyłem tutaj taką cieniutką ryskę na drzwiach. Może da się zapolerować, chociaż wątpię. No, w ładnym stanie jest generalnie taki Janka. Książka jest jakaś. Fotel pasażera. Większego zużycia tutaj nie widać. Zaraz sprawdzimy tą ryskę. No haczy paznokieć, także może być ciężko. Metoda palca. Pfu, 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 pfu. Tak się, no tak jakby natłuścić ją, namoczyć, to tak jakby troszeczkę zanikała. Może jakaś dobra polerka by załatwiła tutaj sprawę. No powiem Wam, generalnie nie wygląda auto źle, nowe też nie jest. Tutaj jakaś delikatna ryska. Lampy przykurzone, myślałem, że wyblaknięte. Ksenony, spryskiwacze. Na pierwszy rzut oka naprawdę samochód zadbany. 116 przejechane, 1.6 benzynka, 132 konie. Dostęp do żarówek fenomenalny, zobaczcie. Silniczek GDI, jaki malutki.
Pokażę Wam jeszcze pełen opis, cenę za ten samochód. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, dzwonić, negocjować, targować, oglądać, jak chcecie, kupować. Uznałem, że warto ją dla Was pokazać. Proszę bardzo, cena, opis auta, wyposażenie. Podgrzewane fotele razy 4, czyli co, z tyłu też są podgrzewane kanapy? Nie zauważyłem tego. No a tutaj macie kontakt telefoniczny. Mam nadzieję, że coś widać, bo słońce mi się tutaj, słuchajcie, odbija. Dobra. To by było tyle na ten moment. Oddaję, odstawiam. I co? Biorę kluczyki od kolejnej bryki. Trzeba nagrywać coś dla Was. Pozdro. Dodamy gazu jeszcze. Żadnych niepokojących dźwięków z silnika nie słyszę. Pozdro.